Witam serdecznie, Polska Grupa Osuszająca. Dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów na temat bezpieczeństwa prowadzenia prac osuszających, bo należy mieć na uwadze, że podczas zalania, podczas szkody wodnej należy zastosować oczywiście osuszacze, wentylatory, które napędzają proces osuszania, odbierają wilgoć. Natomiast należy mieć na uwadze, że taki właśnie wentylator, osuszacz, które jakby mielą te powietrze, dmuchają, rozdmuchują, mogą rozprzestrzeniać również wszelkiego rodzaju zagrożenia mikrobiologiczne. W związku z tym, na przykład w przypadku systemów do osuszania podposadzkowego mamy możliwość wyrzucenia powietrza procesowego za okno na przykład rurami. Natomiast w przypadku, kiedy mielimy wewnętrzne powietrze, czy na przykład nawet taką właśnie podposadzką, systemem podposadzkowym robimy na tłoczeniu, to powietrze spod, powiedzmy, zakażonych mikrobiologicznie warstw izolacji będzie wyrzucane przez dylatację na pomieszczenia właśnie. No i dlatego też, jeżeli mamy jakieś wszelkie zagrożenia mikrobiologiczne w tych pomieszczeniach, które mogą być rozprzestrzeniane, mielone przez urządzenia wzmagające cyrkulację powietrza, potem będą to wdychali ludzie, to należy zastosować chociażby taki dosyć potężny w tym przypadku oczyszczacz powietrza z filtrami HEPA, które nie tylko jakby filtrują pyły, których potem nie będziemy wdychać, ale również zagrożenia mikrobiologiczne, chociażby to, co puszczają grzyby budowlane, czyli których jest, tych grzybów budowlanych jest bardzo dużo podczas właśnie osuszania, podczas zalania, no ponieważ dostały pożywki. Woda jest pożywką dla grzyba budowlanego. No i żeby zabezpieczyć się, zabezpieczyć również techników osuszania, którzy y, powinni chodzić w maskach, powinni się zabezpieczać, y, ubierać się praktycznie jak w takich filmach Epidemia czasami, czyli w takie coś a la covidowe stroje. Natomiast y, można jakby czyścić powietrze na bieżąco takimi właśnie filtrami, tutaj, o którym mówiłem, z Mastera, jest to M A S trzynaście. Doskonałe urządzenie ze stajni Master, że tak widzę. Tu mamy to osuszacz Master D K pięćdziesiąt pięć, D K P pięćdziesiąt pięć, mamy tutaj wspaniały wentylator. No i właśnie ten oczyszczacz powietrza, filtr powietrza, yy, który filtruje zarówno zgrubne cząstki, jak i te takie chorobotwórcze, mikrobiologiczne.
No i wówczas, jeżeli właśnie mamy tutaj takie tutaj kwestie, czyli grzybki, albo nawet tutaj takie mocniejsze porażenie, to po prostu to wszystko jest rozprzestrzeniane przez różne wentylatory, tak? No i wówczas taki zestaw jak najbardziej jest wskazany. Czyli pamiętajmy, B H P w miejscu pracy to dla osób osuszających, no i oczywiście jakby profilaktyczne, a zarazem takie dbanie o mieszkańców, którzy po powrocie będą tutaj mieszkali, czyli usunięcie jak najwięcej ilości niebezpiecznych dla zdrowia i życia substancji. E, może nie tyle co substancji, co ja bym to powiedział tak, jak się mówiło za, e, czasów zaraz, za czasów, e, powiedzmy czarnej dżumy, usunąć morowe powietrze. <laughs> Także serdecznie pozdrawiam. Filtry jak najbardziej są potrzebne na osuszaniu, po osuszaniu, przed osuszaniem, zarówno dla osób, które osuszają, jak również dla domowników, bo nie daj Boże, oczywiście istnieją sytuacje, w których ubezpieczyciel niestety nie pokryje ubezpieczonemu, poszkodowanemu hotelu, żeby na czas osuszania mógł się wyprowadzić, natomiast czasami tak bywa. Ale mimo wszystko filtr HEPA, pomimo tego, że akurat w tym budynku nikt nie mieszkał ani przed zalaniem, ani na czas osuszania, ani długo, długo nie będzie mieszkał po zalaniu, po osuszeniu. Filtry HEPA, filtry powietrza jak najbardziej dla życia i zdrowia ludzi wskazane. Pozdrawiam serdecznie, Polska Grupa Osuszająca.